Związkowcy postanowili zwrócić się do sądu pracy w sprawie braku porozumienia z władzami K G H M dotyczącego wypłaty dla pracowników nagrody z zysku za dwa tysiące trzynasty rok.
Jeżeli jest tak, że różnie interpretujemy ten sam załącznik, to należy go wyjaśnić. Jeżeli są różnice po dwóch stronach, to dobrze jest, kiedy niezawisły sąd powie, kto ma rację. Myślę, że to jest cywilizowana metoda rozwiązywania problemów. Będziemy czekali na ten, na tą decyzję, chociaż wiemy, że to będzie trwało długo, ale u-, napisze nam wynik tego w sposób nie podlegający żadnym później wątpliwościom. To, co sąd ogłosi, będzie musiało być stosowane przez obydwie strony.
Chodzi o protokół numer piętnaście do Zakładowego Układu Zbiorowego Pracy. Dokument był potrzebny, by uregulować kwestię nagrody z zysku dla pracowników w sytuacji nałożenia na spółkę podatku od niektórych kopalin i jego negatywnych skutków. Z porozumienia wyszło jednak nieporozumienie, bo związkowcy stoją na stanowisku, że miało ono dotyczyć już dwa tysiące trzynastego roku, a władze natomiast uważają, że dwa tysiące czternastego.
Mamy dwie opinie prawne w tej sprawie i przekazaliśmy je stronie związkowej. Nieoficjalnie wiemy, że związkowcy także mają swoją opinię prawną, ale nie przekazali jej nam, nie znamy jej. Na jednym ze spotkań zaproponowaliśmy nawet zgodnie z zapisami Zakładowego Układu Zbiorowego Pracy, że skoro mamy taką rozbieżność w interpretacji dokumentów, to możemy powołać niezależnego eksperta, który e, oceni, w cudzysłowie, kto ma rację. No nie doszło do porozumienia w tej sprawie. Teraz docierają do nas informacje, że strona związkowa kieruje sprawę do sądu. Nie wiem, no chyba należy się cieszyć, bo jest szansa na to, że niezawisła instytucja oceni stan prawny i wyda jednoznaczną opinię.
Chodzi o około czterdzieści milionów złotych brutto, a więc o mniej więcej dwa i pół tysiąca na każdego pracownika. Sytuacja jest patowa, w tej sprawie odbyły się już dwa spotkania i w najbliższy wtorek temat ma zostać poruszony po raz kolejny. Związkowcy nie zamierzają jednak dłużej czekać.
I myślę, że dalej będzie patowa w związku z tym, że zarząd założył już w swoich prognozach, że pracowników o tą kwotę, tej kwoty nie wypłaci i próbuje teraz uza- znaleźć uzasadnienie. Także te rozmowy będą tylko i wyłącznie pro forma w naszej ocenie. Ewentualnie możemy próbować już na bazie doświadczenia rozwiązać ten problem na przyszłość.
W sprawę zaangażowały się wszystkie liczące się organizacje związkowe K G H M. W imieniu załogi wniosek do sądu złoży jeden z pracowników. Ma to zrobić już w najbliższy poniedziałek.
Wywóz odpadów z rozbiórek, remontów i placów budowy, wynajem kontenerów, sprzątanie po imprezach plenerowych, odbiór odpadów medycznych i weterynaryjnych. Zostaw to profesjonalistom, posprzątają za ciebie. Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Lubinie, Rynek dwadzieścia osiem, telefon siedemdziesiąt sześć siedemset dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć czterdzieści. Szczegóły na m p o kropka lubin kropka p
Kino Muza w Lubinie zaprasza najmłodszych widzów na pierwszy w nowym roku szkolnym seans filmowy w ramach cyklu Mamo, tato, zabierzcie mnie na poranek. W niedzielę dwudziestego ósmego września o godzinie dwunastej polecamy kolejną część przygód sympatycznej wróżki pod tytułem Dzwoneczek i tajemnica piratów. Bilety osiem złotych ulgowy i dziesięć złotych normalny. Internetowa rezerwacja biletów na w w w kropka c k muza kropka e u.